Cześć widzowie, dziś przychodzę do Was z jednymi z najtańszych petard dwugramowych. Są to Killer Buldog, nie mylić z Powerful Bulldogami, od Triplexa o kodzie X P dziesięć trzydzieści. Można je nabyć na Pironecie w bardzo atrakcyjnej cenie, bo właśnie o tak jak się Wam wyświetla, szesnaście złotych. A jeżeli nie ma promocji na nie, to z moim kodem właśnie tym możecie je nabyć za osiemnaście złotych. W paczce znajduje się dwadzieścia sztuk petard. Posiadają one certyfikat C E. Proszę bardzo. Jest certyfikacik oraz klasa P jeden. Owe petardy wyglądają jak wszystkie inne dwugramóweczki. O, proszę bardzo. Tak jak każda inna. No i co? Przystępujemy do testu. Wytestujemy je na garku oraz w roślinności, z racji, że jest piękna wiosna, dużo trawy, także no, trochę przemucimy. No, ponad drzewa. Dobra, teraz teścik na trawie. No, zaaplikujemy na dół. Odpalamy. Bezpieczna odległość. Bo muszę powiedzieć, że mają zarąbisty basik, nie? Zobaczymy dziureczkę. O, dziura nieduża. Tak jest noga. Pokaż. No. Na wielkość nogi, nie? Nie jest aż taka wielka. O. Ale jak za cenę szesnastu złotych garnek daje radę i podejrzewam, że mają swoją magiczną moc. Także myślę, że warto. Także zapraszam do Pironetu na zakupy, póki są jeszcze w promocji. Na razie.